Wakacyjne wyjazdy powinny być czasem beztroski i luzu. Niestety nie zawsze tak jest. Zdarza się, że nieprzewidziane zdarzenia psują nam plany, urlopowy nastrój, a nawet budżet. Choć takich sytuacji nie da się przewidzieć, można się zabezpieczyć i zminimalizować ryzyko. Jest to możliwe dzięki ubezpieczeniu turystycznemu. Ubezpieczenie turystyczne to pewnego rodzaju zabezpieczenie na czas podróży. W momencie nabycia polisy turysta zyskuje gwarancję, że ubezpieczyciel pokryje koszty związane z nieszczęśliwymi wypadkami, jakie przytrafiły się w czasie wyjazdu, a były przedmiotem umowy ubezpieczeniowej. Chodzi m.in. o koszty związane z opóźnieniem samolotu, spowodowania wypadku samochodowego, zgubienia lub kradzieży bagażu, a także koszty leczenia. Nie każdy to wie, ale posiadanie karty EKUZ, czyli Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego, nie chroni nas przed wszystkimi wydatkami, ponieważ ma dość ograniczony zakres obowiązywania. EKUZ nie zapewnia np. Leczenia w placówkach prywatnych, akcji poszukiwawczych i ratowniczych, dopłat do wydatków, które częściowo pokrywa pacjent, transportu powrotnego do Polski, a co najważniejsze, EKUZ nie obowiązuje poza Unią Europejską. Cena ubezpieczenia turystycznego uzależniona jest od wielu czynników. Każde towarzystwo ubezpieczeniowe oferuje polisy na innych zasadach. Z tego powodu koszt wykupienia ubezpieczenia tego samego produktu może różnić się nawet o kilkaset procent. Osoby samodzielnie organizujące wypoczynek muszą zakupić ubezpieczenie samodzielnie. Dobrze jest w tym celu skorzystać z tak zwanych porównywarek ubezpieczeniowych, które zgodnie z nazwą umożliwiają porównanie ofert ubezpieczycieli działających na rynku.